Uznaję za potrzebne to, o czym powiedziałem już opinii publicznej, rozszerzenie odpowiedzialności karnej za, czy w ogóle ukształtowanie odpowiedzialności karnej za zasłanianie twarzy w czasie trwania imprezy masowej. Dzisiejszy stan prawa w tym zakresie jest taki, że osoba, która zakrywa twarz, nie ponosi za ten czyn odrębnej odpowiedzialności, lecz jedynie odpowiedzialność ta powstaje przy okazji popełniania innych przestępstw określonych w ustawie o imprezach masowych. Dlaczego kładę nacisk na tego rodzaju rozwiązanie? Otóż w moim przekonaniu przyczyni się ono do identyfikacji osób naruszających prawo na imprezach organizowanych w trakcie meczów piłki nożnej, a najpoważniejszym problemem, przed którym staje prokuratura w trakcie postępowania karnego prowadzonego o naruszenia prawa powstałe na meczach piłkarskich, jest właśnie kwestia identyfikacji osób, które się dopuszczają tego rodzaju zachowań. Takie ujęcie problemu wspólnie z koniecznością ścisłej identyfikacji osób zasiadających na trybunach da istotny instrument w ręce najpierw policji, a potem prokuratury, aby takie naruszenia prawa nie pozostały bez odpowiedzi i żeby osoby za to odpowiedzialne tę odpowiedzialność w sposób rzeczywisty i sprawny ponosiły. To jest kwestia pierwsza. Druga wiąże się z koniecznością, i tu jest moja aprobata wobec propozycji rządowych w tym zakresie, rozszerzenia odpowiedzialności poprzez ukształtowanie jako wykroczenia odpowiedzialności za posiadanie noży lub innych podobnie niebezpiecznych przedmiotów w okolicznościach, które wskazują na to, że przedmioty te mogą zostać użyte do popełnienia przestępstwa. Ta propozycja jest już zawarta w rozwiązaniach, które są ujęte w ramach nowelizacji ustaw związanych z przygotowaniem EURO 2012. Z mojej strony ta propozycja zyskuje pełną aprobatę. Uważam, że będzie to instrument, który przyczyni się do skutecznego zwalczania tak zwanych ustawek, czyli tych wszystkich bujek, które organizowane są w sposób umyślny po zwołaniu się poprzez odpowiednie komunikatory przez osoby, które nazywają się siebie samych kibicami.